Radosna Rodzina. Nasz projekt nie bez powodu ma taką nazwę, albowiem chcielibyśmy, żeby rodzice byli radośni, żeby umieli czerpać radość z faktu bycia rodzicem. Dlatego właśnie realizujemy ten projekt, żeby rodzicom przypomnieć, że dzieci to największe dobro. Organizowaliśmy szereg różnych działań, takich, które mają rodzicom pomóc, mają ich wesprzeć w wychowywaniu dzieci. Teraz mamy takie trudne czasy. Wszyscy są nastawieni na posiadanie, są nastawieni na taką pogoń za czymś, co tak naprawdę jest złudne i ułudne. Najważniejsze jest to, co mamy w sercu. Najważniejsze są relacje, jakie mamy w rodzinie. Najważniejsze jest oparcie na drugim człowieku. I projekt, który realizujemy, ma za zadanie, żeby o tym przypomnieć, że najważniejsze, żebyśmy umieli ze sobą rozmawiać, żebyśmy umieli ze sobą przebywać i żebyśmy dostrzegli, że to daje największą radość.
Zakrywamy oczka. Zakrywamy oczka.
Auto jest.
Gmina Polkowice od kilku lat prowadzi program wspierania rodziny. Polega on między innymi na podejmowaniu różnych działań profilaktycznych, takich jak prowadzone są w żłobku. Żłobek realizuje w tym roku program Radosna Rodzina i poprzez właśnie inne podejście do rodziny stara się zmotywować rodziców do różnych działań, zadań, które mogą podejmować z dziećmi i między innymi mogą to realizować nie tylko w swoim domu, ale w życiu takim codziennym, pokazywać innym, że można poprzez zabawę, poprzez wspólne zajęcia z dziećmi rozwiązywać różnego rodzaju napięcia i konflikty, które na co dzień powstają w każdej rodzinie.
Projekt Radosna Rodzina to kolejny z elementów wsparcia dla polkowickich rodzin. Bardzo cieszę się, że pracownicy żłobka numer jeden Krasnal w Polkowicach zaangażowali się w ten projekt, ale widać również aktywność ze strony polkowickich rodziców. Wsparcie dla rodzin jest bardzo istotne. Chciałbym, aby odczuwali nie tylko opiekę ze, ze strony instytucji, które funkcjonują na terenie gminy, ale również odczuli rozwój infrastruktury w postaci żłobków, przedszkoli i atrakcyjnej oferty edukacyjnej, która pojawia się w szkołach. Bardzo dziękuję pra- pracownikom żłobka Krasnal za włożenie og- ogromu pra- pracy i serca w to, aby ten pro- projekt został zrealizowany. Robimy to wszystko z myślą o przyszłości, o dobrej i lepszej przyszłości najmłodszych Polkowiczan.
Wielką radość sprawiła nam realizacja tego projektu, ponieważ bardzo kochamy to, co robimy, bardzo kochamy wszystkie dzieci i chcemy pomagać rodzicom. Chcemy, żeby oni byli szczęśliwi z tego przebywania z dziećmi tak samo, jak my jesteśmy.